Międzyzdroje to miasto położone na wyspie Wolin nad Morzem Bałtyckim. Jest ono zarówno ośrodkiem wypoczynkowym, jak i turystycznym. Jest to kurort ze stupięćdziesięcioletnią tradycją. Miasto jest położone między szeroką plażą z wybrzeżem klifowym oraz lasami Wolińskiego Parku Narodowego. Czyste wody Zatoki Pomorskiej, odpowiedni leczniczy mikroklimat, dzika przyroda i piękny krajobraz są atrakcją dla tysięcy ludzi przybywających każdego roku. Piękna architektura przy promenadzie, trzystumetrowe molo i port podtrzymujący tradycję rybaków, w trzynastym wieku była to osada rybacka, są niezaprzeczalną atrakcją dla turystów. Uwagę przyciąga także ciekawa architektura miasta.
Niedawno do dyspozycji turystów oddano pasaż handlowy pod Gryfem, będący niewątpliwie nowoczesnym pod względem architektonicznym kompleksem. Pasaż pod Gryfem to inwestycja stworzona z myślą zarówno o mieszkańcach Międzyzdrojów, jak i o turystach. Powstał on w samym sercu Międzyzdrojów, dwieście metrów od plaży oraz dwieście metrów od ścisłego centrum miasta, tuż przy skrzyżowaniu ulic Gryfa Pomorskiego oraz Nowomyśliwskiej. Jest to obiekt wielofunkcyjny, handlowo-usługowo-mieszkalny. Będąc w pasażu nie można przejść obojętnie obok misiowej galerii, gdzie jakże przemiłe pluszaki czekają na potencjalnych właścicieli. Baza turystyczna Międzyzdrojów składa się z ośmiu hoteli, sześćdziesięciu pensjonatów, trzystu dziesięciu prywatnych kwater. Miasto dysponuje również bazą gastronomiczną, restauracjami, kawiarniami, barami. Luksusowy hotel Amber Baltic, którego kształt przypomina duży statek dziobem skierowany do morza, został zbudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Odbywają się tam międzynarodowe konferencje i kongresy. Promenada Gwiazd, potocznie nazywana Aleją Gwiazd w Międzyzdrojach, to miejsce wzorowane na hollywoodzkim bulwarze oraz Alei Gwiazd w Cannes. Aleja Gwiazd powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to podczas Festiwalu Gwiazd pierwsze znane osobistości polskiej sceny kulturalnej odcisnęły swoje dłonie w pamiątkowych płytach.
Hotel Aurora to hotel z basenem i widokiem na morze. Obiekt ten mieści się w samym centrum miasta, a z okien jego pokoi rozciąga się widok na Morze Bałtyckie, jak również na panoramę gwiazd oraz historyczne molo. Molo w Międzyzdrojach ma prawie czterysta metrów długości i należy do najdłuższych w Europie. Jest ono także przystanią morską. Wejścia na molo strzegą dwie wieżyczki, które są świadkami wszystkich wydarzeń związanych z molo. Z molo roztacza się wyjątkowa panorama na Zatokę Pomorską. Ku zachodowi ciągnie się nizinna Mierzeja Przytorska, wieczorami widać w oddali światła latarni morskiej w Świnoujściu. Po stronie wschodniej znajduje się Góra Kawcza o wysokości sześćdziesięciu jeden metrów nad poziomem morza, a u jej podnóży baza rybacka. Następnie najwyższe klifowe wzniesienie nad polskim wybrzeżu Gosań, mające wysokość dziewięćdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza. Nazwa wzniesienia pochodzi od prapolskiej nazwy Gost, co znaczy cienisty las. Jest to najbardziej charakterystyczne miejsce wyspy Wolin i polskiego wybrzeża.
Szczególny urok miasto ma niewątpliwie wieczorową porą, kiedy to skąpani w słońcu i morskiej wodzie wczasowicze szukają pokrzepienia w ulicznych kafejkach, podziwiając przy tym uroki miasta. Warto też odwiedzić przy okazji pobytu w Międzyzdrojach Grodzisko w Lubinie, malowniczo położone w odległości sześciu kilometrów od Międzyzdrojów, na najwyższym klifie nad Zalewem Szczecińskim, gdzie pomiędzy dziesiątym a dwunastym wiekiem funkcjonował gród obronny. Oprócz tajemniczej historii Grodzisko w Lubinie posiada niesamowity punkt widokowy na największy śródlądowy akwen w Polsce, Zalew Szczeciński. Z drewnianych tarasów obserwować można przepływające statki, archipelag czterdziestu czterech wysp oraz dziko żyjące i będące pod ochroną ptaki. Będąc w Międzyzdrojach warto udać się także do pobliskich kurortów w Niemczech, takich jak chociażby Ahlbeck, położonego na wyspie Uznam. Na uwagę zasługuje tam niewątpliwie wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku molo o długości dwustu osiemdziesięciu metrów w głąb morza. Na placu przed wejściem znajduje się secesyjny zegar szafkowy, zdobiony girlandami, ufundowany przez kuracjuszy w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim molo zostało odrestaurowane na wzór współczesnej architektury. Molo w Ahlbeck, jako jedny z nielicznych we wschodniej części Bałtyku, zostało uznane za zabytek. Plaża i molo w Ahlbeck odwiedzane są przez cały rok, nie tylko podczas sezonu letniego. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego w obrębie mola i plaży tradycyjnie w dniu Świętego Walentego odbywają się kąpiele morsów.